No, tu jest korek do tego, zobacz. A byliśmy u faceta, tylko że on nie może wziąć tego bez dokumentu, bo u jubilera. I powiedział, że jeżeli tam jest szkło w środku i korek styropianowy, no to za ten dzbanek 7 dych dostaniecie. 7 dych. No i za aparat drugie 7 to ma 140, a my tylko chcemy 20, 25.
Obawiałam się, że wszystkie te zapiski są czymś niedobrym. Pokój niech będzie z tobą. Uświadom sobie, w jaki sposób zostałaś uzdrowiona z twoich błędów. Wasulo, jak? Przez te orędzia. Tak, jakże więc te rozmyślania mogłyby być czymś złym? Podziękuj i wychwalaj Pana za to, że cię uzdrowił. Czy słyszałaś o kwiatach, które zostały uleczone? Tak. Ja, twój anioł, uformowałem cię. To znaczy pouczyłem cię. Ja, twój anioł, uformowałem cię dzięki Bogu. Sprawiłem, że zakwitłaś. Dałem ci zapach. Uleczyłem cię dzięki Bogu. Jezus cię pobłogosławił. Wychwalaj Jezusa. Uczyniłem wszystko, co Bóg chciał, abym uczynił. Nie lękaj się, bo jestem zawsze z tobą. Zawierz Biblii. Powiedz im, że ja uzdrawiam chorych. Nie lękaj się, uleczę cię. Kwiaty odżywają. To mówił Jezus. Potem powrócił anioł, mówiąc: Jezus jest twoim uzdrowicielem. Ty jesteś Jego radością. Jezus sprawił, że zakwitłaś. Daniel.